Dobry wieczór Państwu, nazywam się Michał Nowak, a to jest kolejny odcinek raportu z frontu, w którym podsumowuję sytuację wojskową i strategiczną na poszczególnych frontach wojny rosyjsko-ukraińskiej, a w dzisiejszym odcinku podsumowanie sytuacji na koniec dnia 25 lutego 2023 roku. Przypominam o możliwości wsparcia naszej działalności poprzez serwis patronite pod adresem patronite.pl ukośnik nowy lat. A my przechodzimy już do omówienia sytuacji na poszczególnych odcinkach frontu. Tak jak Państwo widzą zarówno na grafice, jak i w tytule dzisiejszego odcinka, sytuacja pod Bachmutem na froncie bachmuckim jest dla wojsk ukraińskich krytyczna. Jest bardzo zła, jeżeli nie powiedzieć tragiczna i siłą rzeczy, biorąc pod uwagę późną porę tego odcinka, bo nagrywam dzisiejszy odcinek raportu z frontu krótko po północy, a więc już 26 lutego. Skupię się jednak niemal wyłącznie na odcinku bachmuckim i pominę pozostałe odcinki frontu, gdyż mają one jednak wysoce mniejsze znaczenie niż to, co w tym momencie obserwujemy pod Bachmutem. Tak jak Państwa informowałem w ostatnim odcinku, po zajęciu wsi Berchiwka na północ od Bachmutu, na północnym skrzydle frontu Bachmuckiego Rosjanie skupili swoją uwagę na wsi Jegidne kluczowej dla utrzymania kontroli nad ostatnią drogą zaopatrzeniową do miasta jednocześnie ostatnią drogą Ewakuacyjną z Bachmutu w sytuacji, gdyby ukraiński garnizon został zmuszony lub po prostu podjęto by decyzję o wycofaniu się z Bachmutu w kierunku zachodnim. Rosjanie zajęli Jegidnę 24 lutego i po umocnieniu swoich pozycji w rejonie tej wsi kontynuowali działania w kierunku zachodnim. Ukraińcy nie wyprowadzili w nocy z 24 na 25 lutego silnych kontruderzeń celem ponownego odzyskania wsi Jegidne, która ma przecież kluczowe znaczenie dla kontroli nad ostatnią drogą ewakuacyjną zaopatrzeniową pomiędzy Czasliwym Jarem a Bachmutem. I biorąc pod uwagę właśnie ten brak reakcji strony ukraińskiej, Rosjanie kontynuowali działania 25 lutego z rejonu Jeginę.

w kierunku zachodnim, a więc w stronę drogi 00506. Atakując z tych dwóch kierunków, Rosjanie prawdopodobnie zajęli wieś dubowo Wasyliwka i z tego kierunku, jak i z sąsiedniej Berchiwki, kontynuowali działania w kierunku wsi Bogdaniwka, do której podeszli wieczorem 25 lutego. Walki w tym rejonie cały czas trwają. Mało prawdopodobne na ten moment, aby Bogdaniw znalazła się już pod rosyjską kontrolą, natomiast walki na bezpośrednich przedpolach tej wsi trwają. Oznacza to wysforowanie się wojsk rosyjskich na północ od ostatniej drogi pomiędzy ukraińskim zapleczem a Bachmutem. Jednocześnie Rosjanie z Jednego atakowali bezpośrednio w kierunku wspomnianej drogi, zbliżając się do niej na odległość mniej niż 3 km. W tym momencie ta odległość może wynosić już nawet mniej niż 2 km. Droga znajduje się już pod ostrzałem nie tylko Hałbit, ale również Moździerzy. Nie jest to ostrzał bezpośredni, bo Ukraińcy prawdopodobnie nadal kontrolują niewielkie wzgórza bezpośrednio na, na północ czy też na wschodzie. Wschód od tej drogi, natomiast sama droga jest już ostrzeliwana ogniem pośrednim, co utrudnia wykorzystywanie jej, czy to do zaopatrywania, czy do ewentualnego odwrotu z Bachmutu. Jednocześnie Rosjanie kontynuują bardzo silne naciski w samym Bachmucie, zarówno na kierunku północnym, gdzie przejęli pełną kontrolę nad dzielnicą stópki, jak i na wschodzie, gdzie coraz głębiej wdzierają się w głąb pozycji. Ukraińskich w ostatnim raporcie informowałem państwa, że dotarli oni do ulicy Szczedrej, ta została już przez Rosjan przekroczona i około południa 25 lutego Rosjanie znajdowali się około 300 metrów od rzeki Bachmutówka. Te gwałtowne szybkie rosyjskie postępy we wschodniej części Bachmutu świadczą o tym, że Ukraińcy rzeczywiście stopniowo wycofywali się ze wschodniego brzegu rzeki w kierunku centrum miasta. To mogłoby sugerować, iż e, ukraińskie dowództwo, biorąc pod uwagę te gwałtowne rosyjskie postępy na północnym skrzydle, podjęło do, decyzję o e, wycofaniu się z samego Bachmutu. E, natomiast na ten moment brak jakiego, jakiejkolwiek deklaracji, brak również jakichkolwiek potwierdzonych informacji odnośnie tego, że Ukraińcy rzeczywiście rozpoczęli e, i przeprowadzili już e, procedurę odwrotową z Bachmutu. Natomiast biorąc Biorąc pod uwagę te rosyjskie postępy na północnym skrzydle miasta, gdzie Rosjanie weszli już na tyły ukraińskiego garnizonu w Bachmucie i nie kontrolują już jedynie południowego i północnego skrzydła, ale coraz bardziej wdzierają się na zachodnie skrzydło ukraińskich obrońców, to na zorganizowany odwrót z Bachmutu jest już właściwie za późno. Ukraińcy mieliby jeszcze możliwość wycofania się z, z rejonu miasta w sytuacji, gdyby wyprowadzili serię kontrataków na, przynajmniej na kierunku północnym, ale tu musiałoby się również odbyć uderzenie pomocnicze na kierunku południowym, gdzie Rosjanie również postępują, o czym za chwilę. Na ten moment brak informacji o jakichkolwiek działaniach zaczepnych ze strony ukraińskiej na kierunku Bakhmutskim. Pojawiają się informacje zarówno ze źródeł rosyjskich, jak i ukraińskich, o silnym zaangażowaniu rosyjskich rezerw na kierunku Bachmudzkim. To znaczy Rosjanie poczuli, po prostu mówiąc kolokwialnie, krew, wyczuli ukraińską słabość po przełamaniu ukraińskich linii na północnym skrzydle. Wyczuli moment do głębszego wejścia w głąb ukraińskich pozycji, do wejścia na ukraińskie zaplecze i rzucili wolne rezerwy na kierunek Bachmutski, stąd ta intensyfikacja działań na północnym skrzydle miasta, jak i we wschodnich dzielnicach Bachmutu oraz na Południu. Jak Państwo zapewne pamiętają, w ostatnich odcinkach raportu. Informowałem, że sytuacja na południu została przez Ukraińców ustabilizowana po serii kontrataków, które odrzuciły Rosjan z bezpośrednich okolic miejscowości krasne, a także z okolic drogi T0504. 25 lutego Rosjanie zintensyfikowali swoje działania na odcinku południowym zajęli ponownie te pozycje, które Ukraińcy odzyskali podeszli do wsi krasne i prawdopodobnie nawet do niej. Wkroczyli. Ostatnie raporty, którymi dysponuję, świadczą o tym, że walki trwają już o. Zabudowania samej wsi, to znaczy walki już obserwujemy na terenie wsi. Krasne ta nie została jeszcze prawdopodobnie przez Rosjan zdobyta, ale mamy właśnie już stopniowo zaciskające się szczypce zarówno z kierunku północnego, jak i południowego, gdzie Rosjanie dążą do tego, aby odciąć w całości ukraiński garnizon, który broni się w Bachmucie. Jednocześnie Rosjanie przesuwają się również w południowej części miasta w kierunku centrum. Tu jednak postępy są nieco wolniejsze niż te, które obserwujemy w dzielnicach wschodnich, gdzie Rosjanie rzeczywiście stopniowo i dosyć szybko zbliżają się do rzeki Bachmutówka. Na ten moment ten bufor, który Ukraińcy mają wokół drogi odwrotowej, wokół drogi pomiędzy Czesiwim Jarem a Bachmutem wynosi około 3 km od południa, około 1,5 do 2 km od Północy. Droga jest już ostrzeliwana, tak jak powiedziałem. Szanse na realizację zorganizowanego odwrotu z Bachmutu już minęły. Ukraińcy powinni podjąć decyzję o wycofaniu się z miasta w momencie, gdy upadała Paraskowijwka. Po jej upadku Rosjanie zintensyfikowali działania na skrzydle północnym, gdyż zauważyli, iż tam ukraińskie linie są po prostu słabsze. Zdobyli Berchiwkę, zdobyli Jagidne i z tego rejonu wysforowali. Się dalej na zaplecze na tyły ukraińskiego garnizonu, który broni się w Bachmucie. Chcąc niejako spowolnić te rosyjskie natarcie z rejonu Jagidnego, Ukraińcy przed południem 25 lutego wysadzili tamę na kanale na zachód od Bachmutu, na zachodnich przedmieściach miasta, co miało spowolnić rosyjskie postępy, natomiast te dane, które spływają i spływały przez cały całe popołudnie, cały wieczór 25 lutego, zaprzeczały tym informacjom, aby rzeczywiście rosyjskie postępy zostały tutaj silnie powstrzymane. Rosjanie cały czas kontynuowali naciski w kierunku kierunku drogi, drogi odwrotowej i zbliżali się do niej cały czas systematycznie. O czym świadczą te informacje ze źródeł zarówno rosyjskich, jak i ukraińskich, o walkach na podejściach do Bogdaniwki. Zbliżamy się więc do końca bitwy o Bachmut, chyba że Ukraińcy mają tutaj jeszcze ASA w rękawie w postaci przeprowadzenia Silnego kontruderzenia na kierunku północnym, ale aby zrealizować jego założenia, Ukraińcy musieliby nie tylko odzyskać Egipt, Berhivkę, bo to ustabilizowałoby sytuację na chwilę, analogiczna sytuacja jak na skrzydle południowym. Musieliby odzyskać Poraskowiwkę, Krasną Górę, a w najlepszej sytuacji musieliby ponownie zająć Soledar. Na ten moment ten scenariusz jest wysoce mało prawdopodobny i Ukraińcy będą musieli przeprowadzić proces odwrotów z sposób niezorganizowany, to znaczy ten odwrót odbędzie się pod ostrzałem. Ukraińcy będą musieli przebijać się przez rosyjskie linie i w trakcie tego odwrotu poniosą e, straty, straty, których można było uniknąć, gdyby decyzję o odwrocie podjęto wcześniej. A tak jak Państwu wielokrotnie mówiłem, mieliśmy tutaj dwie strony mon jednej monety. Pierwsza była taka, iż działania w rejonie Bachmutu angażowały duże siły rosyjskie. Rosjanie stopniowo wytracali swój potencjał, ponosili wysokie straty w działaniach w samym mieście, jak i wokół niego. Ale po drugie, decyzja o tej uporczywej obronie Bachmutu do samego końca, jak już dzisiaj widzimy, miała. Również przyczynę polityczno-prestiżową. Z jednej strony Ukraińcy nie chcieli dopuścić do tego, aby Rosjanie zdobyli miasto przed 24 lutego, a więc przed pierwszą rocznicą od rosyjskiej inwazji, a po drugie nie chcieli po prostu oddać już żadnego miasta rosyjskiej armii. To się dzisiaj na Ukraińcach mści i mamy powtórkę sytuacji z Siwiodoniecka Lisiczańska, kiedy również decyzja o wycofaniu się z tych miast została podjęta zdecydowanie za późno. Ukraińcy w trakcie odwrotu ponieśli wysokie straty i wycofywali się w sposób niezorganizowany i nieuporządkowany. Teraz na zorganizowany odwrót, tak jak powiedziałem z Bachmutu jest już zdecydowanie za późno. O zmianach na froncie bachmuckim cały czas informuję na swoim Twitterze. Link do mojego konta znajdą Państwo w opisie tego nagrania, więc zachęcam do obserwowania i do śledzenia na bieżąco sytuacji w rejonie Bachmutu, jak i na pozostałych odcinkach. Będę oczywiście również wracał do Bachmutu w kolejnym odcinku raportu z frontu. Ten prawdopodobnie pojawi się jeszcze dziś wieczorem za, za kilkanaście godzin. Natomiast teraz przejdziemy sobie by jeszcze na chwilę na dwa pozostałe istotne odcinki. Po pierwsze Rosjanie zintensyfikowali działania na kierunku Awdiiwki a przede wszystkim na północnym skrzydle ukraińskiej obrony w rejonie Awdiiwki mamy informacje o podejściu Wojsk rosyjskich pod wieś Krasnogoriwka. Tu rzeczywiście sieć umocnień ukraińskich na wzgórzach, na wschód od tej wsi została przez Rosjan e, opanowana. Pod, prawdopodobnie Rosjanie osiągnęli i zdobyli również niewielką miejscowość Kamianka, co świadczy o tym, iż rzeczywiście ukraińska obrona bardzo powoli, ale zaczyna pękać na północnym skrzydle AfDIwki. Za wcześnie, aby wyciągać z tego wnioski co do nieuchronności upadku miasta i konieczności wycofania się ukraińskiego garnizonu. Natomiast rzeczywiście sytuacja wojsk ukraińskich. W rejonie Afdiwki staje się coraz trudniejsza i widzimy silniejsze zaangażowanie rosyjskich wojsk na tym kierunku. Wcześniej, przede wszystkim, w rejonie Afdiwki atakowali eks-separatyści, czy te jednostki, będące wcześniej częścią wojsk samozwańczej Donieckiej Republiki Ludowej, teraz włączone są one już w skład Armii Federacji Rosyjskiej, natomiast poza nimi na odcinek Kawdiwki przerzucono również część jednostek z innych kierunków, część jednostek odtworzonych po stratach pierwszych miesięcy wojny i te rosyjskie jednostki prowadzą działania zaczepne właśnie na północnym skrzydle Awdijwki. Na południowym skrzydle sytuacja jest niezmienna, tam rosyjskie próby nacisku z rejonu Wodiana i Opytne kończą się niepowodzeniem. Analogicznie sytuacja wygląda, jeżeli chodzi o frontalne uderzenie na Awdijwkę. niewielkie rosyjskie postępy odnotowano w rejonie Perwomajskie, więc musimy również zwracać uwagę na front Awdijwski. Przesuniemy się jeszcze na chwilę na odcinek Kremlin-Sfatowa, gdzie Rosjanie intensyfikują swoje działania zaczepne, natomiast nie osiągają tutaj póki co żadnych sukcesów. Pojawiają się natomiast informacje o coraz silniejszych ostrzałach artyleryjskich ukraińskich umocnień, a także o silnym zaangażowaniu rosyjskiego lotnictwa na tym kierunku, co może oznaczać przygotowanie do wznowienia szerszych działań lądowych przez wojsko, przede wszystkim powietrzne desantowe, które zaangażowane są na tym kierunku. Wcześniejsze działania rosyjskie doprowadziły do wyparcia wojsk ukraińskich z bezpośrednich okolic kreminne, natomiast nie udało się przełamać głównej linii ukraińskiej obrony na linii miejscowości Torskie Terny Newskie. -Makiwka. te pozostają pod pełną kontrolą ukraińską. Rosjanie, aby osiągnąć, Podstawowy cel swoich działań ofensywnych na kierunku kreminnej musieliby wyprzeć wojska ukraińskie za linię rzeki Żerebiec. Kolejnym celem Rosjan będzie osiągnięcie linii rzeki Oską, natomiast to jest nadal pieśń przyszłości. Póki co Rosjanie skupiają się na dotarciu do Żerebca. Podsumowując, sytuacja w rejonie Bachmutu na odcinku bachmutskim dla wojsk ukraińskich jest krytyczna. Jest bardzo zła, miastu grozi już odcięcie. Ukraiński garnizon znajduje się w niepełnym okrążeniu, tutaj Rosjanom brakuje bardzo niewiele, aby doprowadzić do okrążenia operacyjnego. Wojska rosyjskie nacierające z północnego i południowego skrzydła wcale nie muszą się spotkać, aby okrążyć Bachmut. Wystarczy, że obejmą kontrolą ogniową ten pas ziemi niczyjej, przez które Ukraińcy potencjalnie mogliby się wycofywać, bo jakakolwiek próba działań na tym, w tym rejonie przez Ukraińców oznaczałaby bezpośredni ostrzał ze stron, ze stanowisk rosyjskich i potencjalne wysokie straty w trakcie odwrotu z rejonu regionu Bachmutu. Możliwe oczywiście jest to, że Ukraińcy wyprowadzą tutaj kolejną serię kontrataków, ale to po pierwsze będzie musiało zaangażować ponownie siły, które mogłyby być użyte na innych odcinkach. To oznaczałoby straty w działaniach ofensywnych na, na kierunku bachmuckim i w żadnym wypadku nie będzie oznaczało wreszcie tego, że sytuacja zostanie ustabilizowana na Dłuższy okres. Te ukraińskie kontrataki na południu doprowadziły do krótkiej stabilizacji na, na, na południu, ale jednocześnie Rosjanie osiągnęli znaczące sukcesy na północnym skrzydle, więc teraz chwilowa stabilizacja na północy może oznaczać, że sytuacja pogorszy się na południu. W rejonie Bakhmutu jest po prostu tak źle, że tam ratowanie sytuacji e, szybko organizowanymi kontratakami wcale nie będzie oznaczało żadnego ratunku. Na ten moment nie wiemy, jaką decyzję podjęli Ukraińcy. Nie mam, nie mam potwierdzenia, tak jak mówiłem, odnośnie tego, że Ukraińcy rozpoczęli czy przeprowadzili już odwrót. Być może rzeczywiście część ukraińskiego garnizonu została wycofana z miasta i obserwowaliśmy stopniowe odrywanie się ukraińskich żołnierzy od przeciwnika, o czym świadczą te zwiększone i szybsze rosyjskie postępy we wschodnich dzielnicach miasta. Po prostu Rosjanie posuwają się szybciej ze względu na to, że Ukraińcy się wycofują. To jest bardzo prawdopodobne. Podobny scenariusz, analogiczna sytuacja w południowych dzielnicach miasta, ale w żadnym wypadku nie doszło do pełnego ukraińskiego odwrotu. Gdyby to nastąpiło, to Rosjanie by już w Bachmucie byli i mielibyśmy potwierdzenia co do zajęcia miasta. Ciągłe, ciągłe walki w rejonie Bachmutu, w samym Bachmucie oznaczają, iż przynajmniej część ukraińskiego garnizonu w mieście pozostała i jest zagrożona faktycznie odcięciem, okrążeniem i potencjalnie unicestwieniem. A to byłaby dużo większa strata dla ukraińskiego dowództwa niż utrata samego Bachmutu, bo, bo obronę skutecznie można kontynuować na wzgórzach leżących na zachód od miasta, a utraconych żołnierzy nie będzie w sposób łatwo i szybko zastąpić zmobilizowanymi oddziałami, czy też oddziałami przerzuconymi z innych kierunków, bo to oznaczało po prostu osłabienie innych kierunków. Na tym więc kończymy dzisiejszy odcinek raportu z frontu. Siłą rzeczy skupiłem się na odcinku Bachmutskim, bo to on jest najważniejszy dla, dla obecnej sytuacji na, na frontach wojny rosyjsko-ukraińskiej. W kolejnych odcinkach będę wracał zarówno do Bachmutu, jak i do jak i do innych frontów. Zbliżając się do końca dzisiejszego odcinka raportu z frontu, chciałbym Państwa jeszcze zachęcić do wysłuchania mojej rozmowy z korespondentem wojennym Mateuszem Lachowskim. Z Mateuszem rozmawialiśmy po raz kolejny. Łączyłem się z nim w momencie, kiedy znajdował się w Kramatorsku. Cały czas śledzi on sytuację na bieżąco i z miejsca na, na froncie donbaskim i raportował on o sytuacji zarówno w Bachmucie, jak i szerzej. Na, na, na poszczególnych odcinkach frontu donbaskiego. Rozmawialiśmy o podsumowaniu sytuacji. Ostatniego roku walk, o bieżącej sytuacji na poszczególnych odcinkach frontu donbaskiego, a także o przewidywaniach jego, a przede wszystkim samych Ukraińców, co do rozwoju wypadków w najbliższych tygodniach, najbliższych miesiącach i o tym, czy powinniśmy spodziewać się tej szeroko zakrojonej rosyjskiej ofensywy niedługo, czy raczej na wiosnę, czy też nawet latem tego roku. Link do tej rozmowy znajdą Państwo w opisie tego nagrania. Powinien zresztą wyświetlić się Państwu również na ekranie. A za dzisiaj serdecznie Państwu dziękuję i do usłyszenia już niedługo.